Witam Was ponownie w Teatrze Jednego Aktora, w którym kontynuujemy serię poświęconą elastyczności metabolicznej. Dla przypomnienia, czym jest ta elastyczność? Jest to nic innego jak zdolność naszego organizmu do wykorzystywania różnych źródeł energii. Różnych mam tu na myśli przede wszystkim dwa zasadnicze i podstawowe. Pierwszy z nich to są cukry. Na czele z glukozą, która jest tym głównym takim cukrem prostym wykorzystywanym przez nasze ciało, oraz tłuszczami, kwasami tłuszczowymi, które podobnie zresztą jak glukoza, albo pochodzą z pożywienia, z tego, co zjadamy w naszych posiłkach, albo z zapasów, które nasze ciało posiada. I tak w przypadku glukozy jest to glikogen wątrobowy, bardziej, potem jeszcze jest mięśniowy. Są pewne jeszcze zapasy glikogenu w nerkach, których ten narząd, zwłaszcza rdzeń nerki, jest bardzo restrykcyjny, jeśli chodzi o swoje potrzeby energetyczne i wymaga glukozy, podobnie jak kilka innych tkanek i narządów naszego ciała. A tłuszcze, no to też mamy zapasy tkanki tłuszczowej albo podskórnej, albo wisceralnej. I trzeci taki główny typ to jest tkanka tłuszczowa w mięśniach, znajdująca się w mięśniach. Więc sprawny metabolizm umożliwia efektywne czerpanie z obu tych źródeł, w zależności od potrzeb i dostępności tych składników. Zakładając, że oczywiście są dostępne, że ktoś ma odpowiednią ilość tłuszczu. Tłuszcze, trzeba dodać, że są znacznie bardziej kaloryczne. Ponad dwukrotnie więcej energii uzyskamy z 1 grama tłuszczu poprzez jego zmetabolizowanie niż z 1 grama cukrów. I znacznie zasobniejsze, znacznie więcej tego tłuszczu jest niż glikogenu. Łączny zapas glikogenu u znakomitej większości osób nie przekracza w całym ciele zapas cukru, glikogenu, nie przekracza 800, powiedzmy około 800 gramów. To jest naprawdę, jak ktoś ma więcej, to jest potężną masę ciała i bardzo wysoki poziom tkanki mięśniowej, która jest w stanie gromadzić. A to jest najbardziej pojemny narząd, pojemne miejsce w ciele, jeśli chodzi o gromadzenie.
A tkanki tłuszczowej można, jak wiadomo, gromadzić w kilogramy, a nawet dziesiątki i setki kilogramów w niektórych skrajnych przypadkach. Teraz przejdźmy do biomarkerów, jakie świadczą o sprawnym metabolizmie. Jest to niejako lustrzane odbicie filmu, w którym opisywałem cechy nieefektywnego, nieelastycznego metabolizmu. Więc pokrótce tylko powiem, że to jest przede wszystkim dobra i właściwa wartość pomiarów na przykład glukozy na czczo, insuliny na czczo, glukozy po posiłku, insuliny po posiłku, trójglicerydów, panelu lipidowego. Tam jeszcze była glikowana właśnie hemoglobina. Więc to są te parametry. Poza oczywiście masą ciała, obwodem w talii, z ogólną sprawnością fizyczną, które też świadczą o tym. Wysoka sprawność fizyczna często właśnie koreluje z elastycznym metabolizmem. Po tych właśnie parametrach można ocenić, czy metabolizm działa jak należy. Wrażliwość na insulinę przede wszystkim. Wysoka wrażliwość na insulinę prawidłowa to jest też domena osób elastycznych metabolicznie. Teraz kolejna rzecz. Łatwość przeprowadzania postów. Osoby elastyczne metabolicznie nie mają problemów z pominięciem posiłku, na przykład śniadania. A noc i śniadanie, tak jak mówiłem, oznacza z angielskiego przerwanie postu. Noc, czyli odległość, ten główny czas, który jest między kolacją a śniadaniem, to jest pewna forma też postu, trwająca co najmniej kilka godzin, czasem 8, czasem 10, czasem dłużej. Więc tutaj jest łatwość tego dłuższego poszczenia, czyli na przykład pominięcie śniadania. Osoba elastyczna metabolicznie nie będzie uporczywie dopominała się o ten posiłek poranny po obudzeniu się, tylko będzie w stanie dłużej prosperować i normalnie funkcjonować bez niego. Jako przykład, ciekawostkę z własnego życia opowiem Wam, że w tym roku przez pewien czas jadałem bardzo wcześnie posiłki, nieraz w ciągu godziny od obudzenia się i <clears throat> kiedy z tego zrezygnowałem, budziłem się rano, bo moje ciało też wyuczyło się tego wczesnego jedzenia i reagowało uczuciem głodu, który był bardzo silny, ale krótkotrwały, bo trwał myślę, że około 5-10 maksymalnie minut i przechodził. I potem mogłem spokojnie, napiłem się wody i funkcjonować. Jednak to tylko pokazuje, że nasz metabolizm też uczy się pewnych zachowań, pewnych rutyn, <clears throat> pewnego harmonogramu.
I obecnie jem właśnie dwa posiłki. Śniadanie zjadam po około 3-4 godzinach od obudzenia się. Czasem jest to godzina 10, czasem 11. I nie ma już tego ataku, nie ma już tych ataków takich wczesnych. Zdarzają się, ale bardzo rzadko, ale na ogół właśnie nie występują, nie występuje to uczucie głodu. A drugi posiłek jadam o 16, czasem 17, 18. I nie czuję nawet potrzeby jedzenia pomiędzy nimi. Bo tak jak mówiłem, nie stosuję przekąsek. Więc łatwość postów i tych takich krótkotrwałych, wynikających właśnie z tej przerwy nocnej bez jedzenia. <clears throat> Już nie mówię, że wstawanie w środku nocy, bo to też się zdarza przy bardzo zaburzonej gospodarce cukrowej i z uczuciem wilczym, uczuciem głodu i atakowania lodówki nie powinno mieć miejsca. Jest bardzo, bardzo patologicznym i niekorzystnym zjawiskiem. Ale też łatwość przeprowadzenia dłuższych postów, kilkunastogodzinnych, 24-godzinnych, jednodniowych, właśnie dwudniowych czy trzydniowych. Takie osoby, krótko, nie mają uczucia głodu, nie mają bólów, bóli głowy, uczucia takiego rozbicia, osłabienia, złego nastroju, ponieważ ich organizm doskonale wie, jak sobie poradzić. W przypadku braku jedzenia sięga naturalnie, tak jak to ma wpisane w genach, bo nasi przodkowie nie zawsze mieli komfort i luksus pełnej lodówki, sklepów spożywczych w zasięgu ręki, tylko musieli się obejść nieraz kilka dni bez jedzenia. Więc mamy te mechanizmy i warto z nich korzystać właśnie dla elastyczności metabolicznej. Mamy to w genach. <clears throat> I organizm taki nie wpada w panikę, przełącza się na te kwasy tłuszczowe i wykorzystuje jako zasilanie. Dalej, co cechuje osoby elastyczne metabolicznie, to jest apetyt pod kontrolą. Takie osoby jedzą posiłek, mają pełne poczucie sytości. Oczywiście, jeśli ten posiłek nie jest zbyt mały objętościowo, bo do pobudzenia hormonów sytości wymagana jest odpowiednia ilość kalorii i również makroskładniki mają też znaczenie. Tak jak na przykład podaż białka, odpowiednia ilość białka jest wielokrotnie, co jest potwierdzane w pracach naukowych, czynnikiem, który wpływa na sytość posiłku. Więc apetyt jest pod kontrolą, poziom glukozy jest stabilny, organizm nie wpada, nie uruchamia żadnego stanu kryzysowego, nie potrzebuje przekąsek, jest w stanie obejść się 4, 5, 6 godzin bez jedzenia między posiłkami. Jest to całkowicie normalne. Kolejna rzecz to jest kontrola nastroju. Niejako powiązana z kontrolą tej sytości, kontrolą apetytu i uczucia głodu.
Dla wielu osób, a znam takie przypadki, osoby, które nie potrafią jednego dnia obejść się bez tego jedzenia, są rozdrażnione. Czują, myślę, że tutaj podświadomie ich organizm, nie potrafiąc sobie skutecznie poradzić w tej sytuacji, ponieważ on nie umie wykorzystać tłuszczów efektywnie, aby zasilić. I czuje, że będzie miał deficyt energii, będzie miał kryzys energetyczny. Wpływa to negatywnie na nastrój, ponieważ jest wprowadzany pewien stan stresu spowodowanego właśnie tym niekorzystnym dla tej indywidualnej osoby scenariuszem. Czyli kończy się cukier, bo po kilkunastu godzinach on się praktycznie potrafi już sięgnąć rezerw, tak, tych oparów. Jeszcze do tego dochodzi, jak ktoś jest aktywny w ciągu dnia, bo to przyspiesza i użycie glikogenu, na przykład właśnie gdzieś praca fizyczna czy trening jeszcze bardziej, zwłaszcza wytrzymałościowy, na odpowiedniej też intensywności. To taka osoba odbija się u takiej osoby to po prostu na nastroju, na psychice w niekorzystny sposób. Natomiast u osoby elastycznej metabolicznie jest pełen relaks, bo jaki to jest problem? Kończy się cukier, użyje tłuszcz. I nie ma tutaj żadnej filozofii. Kolejny punkt to jest trening bez węgli. Osoba, która ma taki elastyczny metabolizm, nie musi zjadać węglowodanów, spożywać przed treningiem ani w trakcie, jak to jest zalecane. Ponieważ do pewnego stopnia, do pewnego poziomu intensywności, a u osób wytrenowanych i zaadaptowanych do wykorzystania tłuszczów, nawet 80% do wysiłków o intensywności 80% VO2 max, czyli to jest inaczej pułap tlenowy, czyli tak naprawdę oznaczający zdolność naszego organizmu do pochłaniania tlenu, to nawet do 80% tego pułapu tlenowego może być zasilane przez tłuszcze, z energii tłuszczów. Takie osoby w tych większości treningów, zwłaszcza wydolnościowych, średniej, niskiej intensywności, nie potrzebują węglowodanów. Nie potrzebują tych węglowodanów, który dopiero jest wymagany naprawdę w tych najbardziej intensywnych albo w finalnych fazach wysiłku. Jeśli to jest wysiłek właśnie siłowy, no to wiadomo, i eksplozywny, no to bardziej anaerobowy, czyli beztlenowy, bo tutaj też jest ważna rzecz, że tłuszcze, żeby były wykorzystywane, muszą mieć odpowiednią ilość tlenu. Jeśli jest to bardzo wysoka intensywność, powyżej tych 80% na przykład nawet u tych osób zaadaptowanych do tłuszczów, to one nawet tych kwasów tłuszczowych no wtedy też nie będą w stanie wykorzystać, bo zapotrzebowanie na tlen jest tak duże, że nie jest w stanie tego organizm przerobić w postaci właśnie kwasów tłuszczowych. Więc musi używać tych substratów, takich jak właśnie glukoza, fosfokreatyna przede wszystkim tutaj, która służy właśnie do regeneracji innych substratów energetycznych. I kolejna rzecz. Wysoka tolerancja pokarmów. Ostatnia. Sprawny, elastyczny metabolizm. Z wykluczeniem takich przypadków, że ktoś ma alergie stwierdzone na przykład na laktozę czy na gluten, to u tych normalnych osób, które nie mają takich problemów, nie ma nietolerancji takich, nie ma problemów, że się czują po czymś źle, że mają spadek energii. Sprawny, elastyczny metabolizm umożliwia właśnie wyciąganie tych składników odżywczych, energetycznych, właśnie substratów energetycznych, tłuszczów, białek, węglowodanów, witamin, minerałów i różnych takich fitozwiązków i innych, jak na przykład polifenole, sprawnie trawi i pozyskuje to, co mu jest potrzebne. I to też jest cecha, która wpisuje się w elastyczny metabolizm. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam zarysowałem tutaj w miarę w przystępny sposób, po czym poznać właśnie sprawny, elastyczny metabolizm, a w ostatnim epizodzie z tej serii już bardziej praktycznie opowiem Wam, co zrobić, jakie są środki, kroki, które można podjąć, aby ten metabolizm sobie poprawić, zwiększyć elastyczność metabolizmu i przywrócić tą jego naturalną funkcję, naturalną właściwość, bo elastyczność metabolizmu, elastyczny metabolizm to jest zdrowy metabolizm, to jest właśnie warunek zdrowia, uniknięcia właśnie schorzeń metabolicznych, jak insulinoporność, cukrzyca, czy też cały ten szereg chorób zwany syndromem czy zespołem metabolicznym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!